Ja tararata, to jest dobry dzień na bycie żywym.
Patrz, nie żyje.
Nie żyję!
<laughs>
Gruby nie żyje!
Tak, nie żyję.
Dlaczego gruby nie żyje?
Skąd mam to wiedzieć?
Myślę, że to był.
Nie żyjesz.
Nie żyjesz.
No dobra.
Co tam, idioci? Kto chce ze mną? Ej, co do kurwy do siebie wyprawia?
Gruby nie żyje.
Gruby nie żyje.
Gruby nie żyje?
Dobrze. Więc widzieliście spchawcę?
Nie, sorry koleżko.
Ja go znajdę. Ja go pojmam. I nikt nigdy nie umrze więcej.
No to było zajebiste.
Jestem cholernie z ciebie dumny.
Baczność! Gruby nie żyje.
Wiemy.
Kto go zabił?
Nie wiemy.
Znajdę ślady. Co to? Broń? Właśnie dlatego gruby nie żyje.
Gruby nie żyje.
Gruby nie żyje?
Tak, on umarł.
Och, no.
Nadchodzę!
No.
Raus, Raus, na bok, teraz!
O, ha, ha, ha. Jestem!
Według mojej diagnozy Gruby nie żyje.
Doktorze, coś nie tak?
Profesjonalna opinia. Gruby został zabity!
O mój Boże.
Wydaje mi się, że to nie jest co czym trzeba się zamartwiać.
A więc co teraz?
Nie.
Spójrzcie, cymbały, Gruby nie żyje! Co o tym myślicie? A...
Tak, tak, Skaut, do domu!
Co? Ej, no weź! To jest nie do pomyślenia, wszyscy jesteście tu.
Okej, wchodźmy do punktu wyjścia.
Zdaje się, że gruby nie żyje.
Gruby nie żyje.
Gruby nie żyje?
Skaut, wyleczę cię!
Poważnie mówię, kto mnie zabił.
To byłem ja? Tak. Zrobiłem to tak. Jupidu! To był taki żarcik. To był on?
On widziałeś.
Nie wiedziałem. To był też żarcik.
<laughs> Ma rację. To byłem ja.
Ty potworze!
No ale czemu?
Bo jesteś gruby, tak? I do tego jesteś brzydki.
Inżynierze, przestań.
Jesteś bardzo, bardzo brzydki. Jesteś gruby jak pudło kamienie.
Inżynierze, jesteś bardzo chamski.
Widziałem lepszą w...
Inżynierze, to nie jest zabawne. Inżynierze!
Kurwa mać, wypierdalaj, nie żyjesz.
Nie ty, pa! Haha, jesteś martwy. Nie jest to niespodzianka.
Cóż, to było głupie. Czas się powiesić. Patrzcie już!
Gruby wciąż żyje. Jest super. Nie, to jest głupie.